Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj chciałem porozmawiać z panią profesor Ewą Krzystanek, która jest w tej chwili na Śląsku, w Katowicach. Dobrze mówię, pani profesor?
Tak, oczywiście.
A chciałbym panią serdecznie prosić, żeby pani powiedziała, w której klinice na Śląsku pani pracuje na co dzień.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja pracuję w Katedrze i Klinice Neurologii Wydziału Nauk o Zdrowiu Śląskiego Uniwersytetu Medycznego, a klinika jest posadowiona w Górnośląskim Centrum Medycznym w Katowicach-Ochojcu. I tam pracuję zarówno w oddziale, jak i w poradni neurologicznej, w tym poradni SM-owej, czyli prowadzę również program terapeutyczny.
No właśnie, dlatego zaprosiłem panią profesor, bo SM, czyli choroba stwardnienie rozsiane, będzie dzisiaj tematem naszej rozmowy, ale zawęzimy ten temat do takiego bardzo, bardzo ważnego, szczególnie dla młodych osób, tematu, czyli macierzyństwo, ale i ojcostwo u osób, u których zdiagnozowano chorobę stwardnienie rozsiane. Ja chciałem na początku poprosić panią, pani profesor, żeby pani w kilku dosłownie zdaniach powiedziała nam o SM-ie, o tej chorobie, która dotyczy około 50 paru tysięcy osób w Polsce.
Może troszeczkę mniej, ale rzeczywiście te liczby rosną z każdym rokiem. Proszę Państwa, to jest choroba o podłożu autoimmunologicznym, gdzie dochodzi do procesu demielinizacji włókien nerwowych i jednocześnie procesu zwyrodnieniowego w ośrodkowym układzie nerwowym. Zależnie od tego, gdzie powstanie ta zmiana demielinizacyjna, ta plaka, o której Państwo czasem słyszycie, to takie objawy ma pacjent. Dlatego mówi się, że stwardnienie rozsiane to jest choroba o bardzo indywidualnym przebiegu i o 1000 twarzach, dlatego że każda z osób chorych może mieć inne objawy tej choroby niż kolega, koleżanka. W kontekście tego naszego dzisiejszego spotkania istotne jest również to, że w znakomitej większości zapadają na tą chorobę osoby młode. Pomiędzy taki pik zachorowań największy jest pomiędzy 20 a 40 rokiem życia. W związku z tym te problemy, o których chcemy dzisiaj mówić, wydają się w tej jednostce rzeczywiście szczególnie istotne.
Ważne jest to też, jaki przełom dokonał się w ostatnich latach i chcę to podkreślić. 20 lat temu mieliśmy w dostępie jeden lek pierwszy, jeszcze nie wiedzieliśmy do końca, jak działa, jak długo będziemy mogli go stosować. Dzisiaj już w poczekalni poradni SM-owej praktycznie nie ma pacjentów na wózku inwalidzkim. To w większości są osoby młode, sprawne. Ten fakt wynika z tego, że mamy dostępnych kilkanaście leków w tej chwili, a w związku z tym możemy Państwa skutecznie leczyć. Skutecznie to znaczy potrafimy w większości znakomitej przypadków zahamować postęp choroby, zupełnie albo znacznie go spowolnić, co jest dużym sukcesem w stosunku do poprzednich lat. Zaznaczyć jednak muszę, że nadal sensu stricte jest to choroba nieuleczalna, bo nie potrafimy jej po prostu wyleczyć. Czyli trzeba z nią walczyć długo i cierpliwie, nie tracąc nadziei.
Tak, w SM-ie chyba mamy wszystkie programy lekowe i wszystkie leki, jakie są dostępne w Europie w tej chwili w Polsce.
Tak, to prawda. W zasadzie wszystkie na naszej liście programu terapeutycznego, czyli de facto refundacji w naszym kraju, może brakować tylko tych, które były dosłownie przed chwilą zarejestrowane.
No tak, bo
I są takie, ale myślę, że jest to kwestia kilku miesięcy, żeby również były dostępne.
u nas to trochę dłużej trwa niż w innych krajach. Pani doktor, pani profesor, czy kobieta, u której zdiagnozowano chorobę SM, może zajść w ciążę?
Tak, to proces.
Czy może zajść na pewno, ale czy jakby ten stan błogosławiony jest dla niej pisany?
Biologicznie rzecz ujmując, <laughs> tak, tak właśnie chcę powiedzieć. Tak, więc biologicznie oczywiście, że jest to możliwe, natomiast nasze starania, wszelkie prace naukowe, dowody naukowe mówią, że nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby zachodzić w ciążę, a my jako lekarze więc wręcz promujemy macierzyństwo. Po latach, kiedy przestrzegano kobiety chore na SM przed zachodzeniem w ciążę, po latach, kiedy było szereg obwarowań, czy zniechęcano panie, zabraniano, absolutnie dzisiaj mówimy, że tak, ciąża jest również dla młodych kobiet ze stwardnieniem rozsianym. Można ją przejść w sposób niezaburzony, zarówno pod kątem zdrowia malucha, jak i jeśli chodzi o prowadzenie samego SM, czyli odczarowujemy sytuację i mówimy tak, jeśli taki jest plan, to jako lekarze pomagamy pacjentce nawet w podjęciu takiej decyzji, zachęcamy, a później prowadzimy przez ten okres ciąży, tak aby to było bezpiecznie. Oczywiście mówię o stronie neurologicznej, bo też nikt tutaj nie zastąpi ginekologa położnika.
Oczywiście, oczywiście. Ale czy osoba, w tym wypadku kobieta chora na SM, może brać leki na tą chorobę w ciąży?
będąc w ciąży?
Dobre pytanie. Jeżeli kobieta w ciąży planuje ciążę albo jest młodą osobą i myśli, może to się wydarzyć, to na pewno o tym należy porozmawiać z lekarzem prowadzącym. Jeśli dziewczyna jest chora na stwardnienie rozsiane, a nie bierze żadnych leków, to w zasadzie tutaj nie mam żadnych uwag, bo może zajść w ciążę i my dalej powiemy, jak ją prowadzić czy rozwiązać. Natomiast jeżeli planujemy leczenie albo jesteśmy na tym leczeniu, to trzeba przedyskutować pewne kwestie. Jeśli pacjentka już jest na leczeniu, to wówczas trzeba powiedzieć o tym neurologowi, zastanowić się, czy lek, który stosuje pacjentka, może być nadal stosowany. Znakomita większość leków przeciw SM-owych, że tak powiem, leków immunomodulujących, wymaga absolutnie antykoncepcji. Więc tu naturalne mi się wydaje, że to już samo nam mówi o tym, że nie powinna pacjentka zachodzić w ciążę, jeśli stosowany jest ten konkretny lek. Mamy leki, które możemy stosować do momentu potwierdzenia ciąży, czyli do momentu koncepcji. Tak? Te poprzednie, tam gdzie jest wymagana antykoncepcja, trzeba ustalić, że przerywamy antykoncepcję, zastanowić się nad lekiem, a często zależnie od leku mamy określony czas, który należy odczekać przed staraniami o dziecko. Tak? Czyli mamy różne sytuacje kliniczne.
Żeby się organizm trochę oczyścił.
Oczyścił, można powiedzieć, wypłukał, tak, dla bezpieczeństwa. Mamy też takie cząsteczki, które w pewnych sytuacjach klinicznych możemy stosować w całej ciąży albo w pewnym okresie do danego tygodnia ciąży i z tego też możemy korzystać. Bardzo ważną jest rzeczą to, czego jeszcze nie powiedziałam, że ciążę planujemy, a znaczy to, że powinno być wdrożone leczenie przed nią po to, żeby ustabilizować przebieg choroby. Bo my mówimy, że aktywność choroby u pacjentki z SM po ciąży, po rozwiązaniu, po porodzie będzie prawdopodobnie taka sama jak przed zajściem w ciążę. Dlatego tak ważne jest, jeśli ktoś miał rzuty czy ma rzuty, żeby sprawić, aby co najmniej rok przebiegu stwardnienia rozsianego był pod kontrolą, bez rzutów, bez aktywności radiologicznej, bo wtedy rosną szanse na przejście całego okresu ciąży, okresu połogu, nawet karmienia piersią, bez dodatkowych perturbacji czy rzutów choroby, jakie teoretycznie zawsze mogą wystąpić.
Czyli doszliśmy 9 miesięcy, szybko mija. Wiem to z własnego doświadczenia jako ojca oczywiście.
<laughs>
4 razy ten stan z żoną żeśmy przechodzili i mamy ten szczęśliwy dzień rozwiązania. I teraz, pani profesor, naturalny poród, czy kolokwialnie mówiąc cesarskie cięcie?
Też bardzo ważne pytanie, panie o to pytają. Powiem tak, stwardnienie rozsiane per se nie ma żadnego tutaj wpływu, czy związku, czy nie jest wskazaniem do rozwiązania ciąży cięciem cesarskim. Tak jak mówię, prowadzimy większość pacjentek dobrze, dzięki lekom, dzięki współpracy pań z lekarzami i zazwyczaj nie ma żadnych wskazań, żeby sugerować rozwiązanie inne niż siłami natury. Jest w zasadzie taka jedna sytuacja kliniczna, kiedy możemy się nad tym zastanowić. Chodzi mi o daleko zaawansowaną niesprawność pacjentki, czyli jeżeli kobieta, u której zbliża się poród, jest niesprawna fizycznie, ma dużą spastyczność, problemy z poruszaniem się, czy szereg innych objawów, to tutaj rzeczywiście neurolog może powiedzieć tak, będzie trudno poprowadzić poród siłami natury, bo trudno będzie o współpracę. Nie dlatego, że pacjentka nie chce, tylko że warunki fizyczne jej na to nie pozwalają. I to jest jedyna obiektywna sytuacja, w której rzeczywiście ze strony neurologicznej my możemy napisać, iż pacjentka powinna być prowadzona cięciem cesarskim, a nie poród siłami natury.
Rzuty choroby w okresie ciąży, czyli czy jest więcej, jest mniej, nie ma ich?
Też bardzo ważne pytanie. To akurat wiadomo od tak dawna, jak rozpoznajemy praktycznie stwardnienie rozsiane i tu wiemy z całą pewnością, i ten pogląd się nie zmieniał przez lata, że ciąża działa niejako ochronnie, jeśli chodzi o występowanie rzutów. Czyli we wszystkich analizach widać, że tych rzutów jest mniej w czasie ciąży niż było przed ciążą. To się wiąże z takim przestrojeniem immunologicznym mamy, gdzie no nie możemy, nasz organizm nie może działać przeciwko płodowi, bo nie mógłby się rozwijać. Natomiast większym problemem jest to, co dzieje się po ciąży. Tutaj poglądy się zmieniały i prowadzenie badań naukowych też. Mianowicie kiedyś przyczyną odradzania ciąży było przekonanie, że po ciąży ilość rzutów gwałtownie rośnie i globalnie stan może się pacjentki pogorszyć. Dzisiaj wiemy, że tak już nie jest. Właśnie dlatego, że fakty są takie, jak powiedziałam już, że ilość rzutów czy aktywność choroby po rozwiązaniu jest taka sama jak przed chorobą. Zwykle. W związku z tym trzeba zadbać o ten okres przedciążowy, żeby wygasić chorobę wtedy najbardziej jak tylko się da, wejść w ciążę w pełnej kontroli choroby, po to właśnie, żeby bezpiecznie przejść również przez ten okres poporodowy, połogu, czy nawet dłuższy karmienie piersią.
No właśnie, czy chora już po porodzie wraca do leków, bierze leki, może karmić piersią?
Tutaj też zależy wszystko od tego, jaki lek pacjentka przyjmowała przed porodem. Znowu mamy kilka cząsteczek, nie jedną, które możemy bezpiecznie, zgodnie z charakterystyką produktu leczniczego stosować właśnie w okresie karmienia piersią, więc możemy z tego skorzystać. Mamy też leki, które nie są jeszcze zalecane zgodnie właśnie z formalnymi dokumentami, ale też na pociechę, bo mówię tutaj o grupie jednej leków, o kolejnym, czyli nie ma tych cząsteczek zbyt dużo, ale to się zmienia. To jest taka część wiedzy naszej, która nieustająco poprawia się, powiedziałabym, i wszystko wskazuje na to, że w najbliższym czasie tych cząsteczek, które można stosować również jako leczenie SM-u i w okresie karmienia piersią będzie więcej. Także generalna odpowiedź jest tak, jest to możliwe, można tak dobrać lek właśnie planując ciążę, żeby można było szybko po porodzie powrócić do leku i karmić dziecko piersią.
No i teraz wróćmy do tego mężczyzny, który w jakiś sposób, znaczy w jakiś sposób, <laughs> wiemy w jaki, <laughs> macierzyństwa.
Do tacierzyństwa, <laughs> prawda? Dokładnie.
Czy mężczyzna, który tata, który jest, no, ma diagnozę SM, może być ojcem? Bierze leki?
Mhm. Panowie są tutaj w bardziej uprzywilejowanej sytuacji z jednej strony, dlatego że to nie oni noszą dziecko pod sercem przez 9 miesięcy, prawda? Tylko akt koncepcji jest jednorazowy, można powiedzieć. A z drugiej strony są w mało uprzywilejowanej pozycji, bo nikt tak dokładnie się nimi nie zajmuje i już badane są te kwestie, ale na dzień dzisiejszy puentowałabym to tak. W bardzo rzadkich przypadkach tylko niektórych leków prosimy o to, aby nie zachodzić wspólnie w ciążę w czasie stosowania tych leków, tylko znowu zastosować pewien okres bezpieczeństwa do właśnie momentu zapłodnienia. W znakomitej większości leków, czy przy ich stosowaniu, w znakomitej większości tutaj nie ma jak na razie żadnych danych, żeby trzeba było przerywać leczenie, czy czynić jakieś specjalne, nie wiem, zachowania właśnie, żeby bezpiecznie mogło dojść do koncepcji. Także mówię, panowie, z jednej strony uprzywilejowani, z drugiej strony mało danych i cały świat naukowy myśli o tym, czy tutaj coś nie wyjdzie z obserwacji i tak dalej. No, jak wiemy, ciąże niestety na świecie w 50% są nieplanowane. W związku z tym paniom zdarza się zajść w ciążę na lekach. To stąd płyną z tak zwanych rejestrów ciążowych, płyną informacje o poszczególnych cząsteczkach i ich zastosowaniu głównie na początku ciąży, bo jednak stoimy na stanowisku, że im mniej leków, prawda, czy najlepiej żadne w czasie ciąży.
Takie podscriptum, pani profesor, czy pani zajmując się chorymi na SM, spotkała się z taką sytuacją, że i tata, i mama byli po diagnozie SM-u i chcieli mieć dziecko? Pewnie rzadka historia.
Nie. Faktycznie tak, myślę, że rzadka historia. Szukam w pamięci, z całą pewnością nie, a pacjentów mam dużo pod swoją opieką. Mam taką cudowną parę, gdzie obydwoje państwo są chorzy na stwardnienie rozsiane, ale nie mają wspólnych dzieci. W związku z tym jakby no nie było takiej rozmowy z nimi. Także nie, po obu stronach nie spotkałam się z taką sytuacją.
No tak. Ale tak przyszło mi do głowy.
Jakby kontynuując wątek, gdyby tak było, to pani dotyczą wszystkie te informacje, o których mówiłam, prawda? Czyli planujemy ciążę odpowiednio, dobieramy lek, czasami przed ciążą zmieniamy lek, właśnie żeby przygotować pacjentkę. Są takie leki, które możemy podać dwukrotnie w odstępie rocznym, a potem przez 2 lata nie. Więc tak jak mówię, to trzeba przedyskutować z lekarzem, więc tak jak mówię, pacjentki, pani z SM będzie dotyczyć wszystko, co powiedziałam, a pana, tak jak mówię, w większości przypadków no, nie będzie to jakiś problem prowadzenia w tym okresie okołozapłodnieniowym, a jeśli będziemy myśleć o jednym czy dwóch leków, to też lekarz poinformuje właśnie, o co chodzi i wytłumaczy.
Ale jeszcze jedno pytanie, które mi w tej chwili przyszło do głowy. Czy nie ma tych obaw u mam, tatków, którzy chorują na SM, że ta choroba może przejść na ich dzieci?
To jest też pytanie, które bardzo często zadają pacjenci. Stwardnienie rozsiane nie jest chorobą sensu stricte genetyczną. My potrafimy znaleźć jakieś tam drobiazgi, zwłaszcza w takim układzie antygenów zgodności tkankowej, które mogą predysponować, ale nigdy nie definiują na 100%, tak jak uczyliśmy się w szkole, że ten gen to znaczy choroba. Więc nie podchodzimy w ten sposób do stwardnienia rozsianego i dlatego nie ma powodu, żeby zniechęcać pary do posiadania dzieci. Jeśli rzeczywiście któryś z rodziców jest chory, to prawdopodobieństwo, że dziecko będzie chore, ono jest troszkę wyższe niż to populacyjne, prawda, czy takie przypadkowe, ale nie stanowi tak istotnej informacji, żeby wdrażać tutaj poradnictwo genetyczne, czy właśnie zniechęcać pacjentki, pacjentów do posiadania dzieci.
No tak, tak.
Tak nie jest.
No, to dziękuję bardzo serdecznie pani profesor i tym optymistycznym, jak to się mówi, akcentem na koniec chciałem serdecznie pani podziękować.
Dziękuję również. Tak jest.
Myślę, że rozmowa krótka, ale bardzo dużo informacji nam się udało w niej zawrzeć. To dzięki olbrzymiemu doświadczeniu pani profesor.
Dziękuję bardzo.
I myślę, że nieraz jeszcze porozmawiamy na temat problemów ludzi, którzy no, na karuzeli genowej dostali tą chorobę SM, no ale współczesna medycyna coraz lepiej jakby radzi sobie z tą chorobą. A mam nadzieję, że doczekamy, że będzie taki lek czy taka metoda, która całkowicie będzie wyleczać tych chorych z tej choroby.
Tak. Tę chorobę.
Dziękuję pani serdecznie.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.
Pozdrawiam panią profesor.